Ze swoich źródeł wiemy także, że polski system bezpieczeństwa, polski system ochrony granic był testowany już w dwudziestym roku, a więc przed wybuchem wojny na Ukrainie, przez Rosjan. Celowo wysyłani byli ludzie, którzy mieli przekraczać naszą granicę, żeby sprawdzać, czy nasi żołnierze, czy nasi funkcjonariusze zauważą te przypadki, czy ich zatrzymają. Nieco podobny charakter miał nalot dronów na Polskę. Nieco podobny w tym sensie, że było to też ewidentne testowanie naszego systemu bezpieczeństwa. Nikt nie robił sobie jakby z, z faktu, że te drony wedle wiedzy, którą w tej chwili posiadamy, nie były uzbrojone. Widać, że ich celem nie było zniszczenie żadnych konkretnych obiektów. Ich celem było przetestowanie polskich, ale także natowskich systemów bezpieczeństwa. No i można powiedzieć, jeżeli taki był plan, to chyba się to udało, dlatego że służby i armie wielu państw sojuszniczych były zaangażowane w operację czyszczenia polskiego nieba z tych wrogich dronów. Doszło też przy okazji do incydentu, który pierwotnie, który, którego pierwotnie władze polskie nie miały odwagi nawet podać, co dokładnie się stało, a mianowicie upadku jednej rakiety wystrzelonej w kierunku tych dronów na budynek, na polski budynek mieszkalny.